Sport, gry i zabawy tak lubię niezmiernie, że tym to zajęciom poświęcam się chętnie. Dni wtedy mijają beztrosko i miło, bez zajęć tych nudno i smutno by było.
Sport, gry i zabawy to frajda niemała, to radość ogromna dla naszego ciała. Błogosław, o Panie, sportowe ćwiczenia, ucz nas, jak zdobywać też laury zbawienia.
Przyjemnie jest biegać, grać w piłkę, harcować, poznawać przyjaciół i z nimi wędrować, rozkosznie w jeziorze pływać i nurkować, na jachcie z kumplami bezpiecznie żeglować.
Sport, gry i zabawy to frajda niemała, to radość ogromna dla naszego ciała. Błogosław, o Panie, sportowe ćwiczenia, ucz nas, jak zdobywać też laury zbawienia.
To dzięki wytrwałym ćwiczeniom sportowym chcę stać się człowiekiem odważnym, morowym. Chcę w sobie kształtować człowieka nowego, cierpliwie zło dobrem zwyciężającego.
Sport, gry i zabawy to frajda niemała, to radość ogromna dla naszego ciała. Błogosław, o Panie, sportowe ćwiczenia, ucz nas, jak zdobywać też laury zbawienia.
Sport, gry uprawiając, pragnę być sprawniejszy. Chcę, by mój organizm stawał się silniejszy, by zdrowie pomyślne mi dopisywało, a Boże Królestwo już we mnie wzrastało.
Sport, gry i zabawy to frajda niemała, to radość ogromna dla naszego ciała. Błogosław, o Panie, sportowe ćwiczenia, ucz nas, jak zdobywać też laury zbawienia.
Miej w swojej opiece walecznych sportowców, odważnych trenerów, wszystkich szkoleniowców. Szlachetna ich walka, zawody, mistrzostwa, niech będą przedsmakiem Bożego Królestwa.
Sport, gry i zabawy to frajda niemała, to radość ogromna dla naszego ciała. Błogosław, o Panie, sportowe ćwiczenia, ucz nas, jak zdobywać też laury zbawienia.